Cześć w kolejnym filmie. Dzisiaj Was powiem o dwóch rzeczach. Pierwsza to jest, że za tydzień we wtorek pojawi się film po świętach. Także szykujcie się na film w tydzień we wtorek. Yy, we wtorek wracamy z pełną energią po świętach. Także, także jeszcze chciałam Wam pożyczyć na święta wielkanocne, że cieszę, że mamy te święta wielkanocne, no i też spędzicie z rodziną te święta, znajomymi. Także, mm, także wszystkiego szczęśliwego. Także i też pełnej ener- też tej pełnej energii, którą dostamy we wtorek. Tak, także do wtorku zbieram propozycje na filmy, także piszcie w komentarzach, co chcecie oglądać na tym kanale. A jeśli się podoba Wam się ten kanał, to kciuki do góry, zostawcie subskrypcję i te komentarze piszcie. Także do wtorku, pa pa!